Największy sekret influencerów, który zamienia ich telefony w maszynki do pieniędzy. I nie chodzi o dramy, patostreamy czy robienie z siebie pośmiewiska, i tak 99% tych rzeczy jest na pokaz. Zastanów się, z czego zarabiają influencerzy, których widzisz na Instagramie, YouTubie czy TikToku. Oczywiście ze sprzedaży i marki osobistej. Nie bez powodu jest teraz wysyp w internecie coachów i mentorów do spraw brandingu, social mediów, którzy kasują tysiące za naukę umiejętności i nie dziwi mnie to, jest to ok, bo aktualnie internet jest skarbnicą do zarabiania. Ale co z tego, skoro nie masz ani produktu, nigdy tego nie robiłeś, a chciałbyś robić coś przede wszystkim profesjonalnie, legalnie i nie być przy tym śmiesznym. Podążam za pewną branżą od 3 lat i jest to najlepsze, co w życiu znalazłem. Z pomocą przychodzą tutaj firmy oferujące gotowe produkty, które rozwiązują problemy ludzi, a ty możesz je promować. Wiedz, że na tym zarabiają najwięcej największe marki osobiste na świecie. Jest to pierwszy, najlepszy sposób na budowanie długotrwałego i profesjonalnego biznesu od zera. Nie uznaję wyższości żadnego modelu biznesowego, aczkolwiek ja, zaczynając całkowicie od zera, trzymając się jednego projektu, łącząc inwestycje z marketingiem, nauczyłem się i zarobiłem więcej niż gdziekolwiek indziej. To będzie najbardziej rozwojowa branża w 2025, bo masz gotowy produkt, narzędzia, wsparcie i szkolenia z brandingu, za które normalnie mentorzy kasują parę tysięcy. Tu natomiast przychodzisz na gotowe, korzystasz z narzędzi, polepszasz finanse i opcjonalnie uczysz się marketingu, więc dróg zarobkowych jest dużo. Jeśli trafiłeś już na ten film, potraktuj to jako szansę, wyślij ogień na priv, by wystartować z pełnym moim wsparciem.